Dzień dobry, cześć wszystkim na sesji czwartkowej. <clears throat> dwudziesty piąty dzień kwietnia. Zapraszam na poranny przegląd techniczny. Rynki kasowe wystartowały, a więc startujemy też z naszym przeglądem. Mamy DAX-a na tapecie, więc możemy tak naprawdę zacząć od niemieckiego indeksu. Tutaj ta strefa docelowa, kolejny target dla, dla notowań nie został osiągnięty, ten zwrot zapoczątkowany dużo, dużo niżej. I w ramach tych spadków, które obecnie obserwujemy, możemy sobie poszukać jakichś ciekawych poziomów technicznych. trzydzieści osiem i dwa procent tutaj na horyzoncie najpierw. Na razie usunę, może żeby się nam nie dublowało. trzydzieści osiem i dwa <clears throat> oczywiście w pierwszej kolejności. Ten poziom jeszcze nie został osiągnięty. Jak najbardziej celujemy w te okolice, być może jeszcze w godzinach przedpołudniowych. Poziom cenowy tego wsparcia siedemnaście dziewięćset piętnaście punktów, dzieli nas tutaj około dziewięćdziesięciu pięciu. Myślę, że jest to spokojnie do zrobienia w dniu dzisiejszym. Tak patrzę na zasięg wczorajszej świecy sesyjnej, dwieście pięćdziesiąt prawie, no to słuchajcie, około dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu pięciu bez problemu jest to, jest to do zrobienia, jeżeli oczywiście będzie kierunek spadkowy. No, potwierdzenie w ramach biegunowości jak najbardziej widoczne, także schemat na DAX-ie w taki sposób mamy na dzisiaj przygotowany na tą chwilę. Euro U S D. E, oczywiście ten schemat korekcyjny, tutaj mogę go podciągnąć, zobaczymy, czy będzie nowy szczyt, czy nie będzie. Na tą chwilę trochę go podciągamy oczywiście do góry z uwagi na nowe maksy. E, jeżeli chodzi o poziom trzydzieści osiem i dwa procent tego, e, oporu, jaki, e, jaki mieliśmy tutaj na euro U S D wyznaczony, ja bym na razie jeszcze go pozostawił, e, do zamknięcia tej świecy czterogodzinowej. Jeżeli powiedzmy uda się taką mocną formację spadającej gwiazdy tutaj ukształtować z zamknięciem właśnie poniżej trzydzieści osiem i dwa, no to dałbym jeszcze temu układowi szansę, tej strefie szansę. No bo tak jak spojrzymy sobie, to tak naprawdę żadna ze świec nie zamknęła się na tą chwilę powyżej, e, tego s-, współczynnika. Także tutaj dajmy jeszcze szansę temu układowi. E, jeden zero siedem dziesięć. E, oczywiście byliśmy nieco, nieco tutaj wyżej na przestrzeni tej H cztery, natomiast ja bym jeszcze to pozostawił jako aktualny schemat, y, pod rygorem tutaj zamknięcie tej świecy poniżej oczywiście trzydzieści osiem i dwa. E, jeżeli chodzi o G B P U S D, E, tutaj F S sto, które, e, rynek przetestował nam w dniu wczorajszym, niemal też dzisiaj sesja azjatycka. E, natomiast to ta świeca wybijająca pojawia się teraz po otwarciu rynków kasowych w Europie. E, czy z takim samym założeniem możemy przyjąć ewentualny powrót poniżej F S sto? E, tutaj mam spore wątpliwości. Na Edku to wygląda dużo lepiej. Tutaj raczej to F S sto uznałbym za, e, zanegowane, za wybite, a skupiłbym się na trzydzieści osiem i dwa na współczynniku FIBO, mm, na tym kolejnym pułapie horyzontalnym, jeżeli chodzi o wycenę e, jeden dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć, tak? Czyli mamy tutaj od bieżącego kursu niecałe trzydzieści pipsów nas, e, nas dzieli, więc spokojnie taki schemat może zostać wypełniony jeszcze tutaj w tych godzinach przedpołudniowych w dniu dzisiejszym na wykresie, e, G B P U S D. E, Rozstrzygnięcia mamy na ujku. Zobaczcie, sto dwadzieścia siedem i dwa wybite, e, bez większych przeszkód. Jedna taka ściągnięta H cztery, e, tutaj nam się pojawiła, natomiast to było zdecydowanie za mało. Ona też ostatecznie zamknięta w kolorze białym, czyli na plus. Na kolejne tutaj świece nam się napędzają prowzrostowo po wybiciu tego, e, tego oporu. Jakbyśmy spojrzeli szeroko, e, i kolejny target, jaki mamy, tutaj jakby to wybicie tworzy taką sytuację, że lokalnie też na tą chwilę dosyć ciężko, e, coś takiego racjonalnego wyznaczyć, bo jesteśmy prawie na maksach, więc musimy poczekać na jakąś korektę, jeżeli coś tam chcielibyśmy też lokalnie sobie, e, rozrysować. E, jeżeli mamy kolejne szczyty, kolejny pół-, pułap, e, mierzenia wybity, więc wskazuję Wam ewentualny docelowy kolejny. Oczywiście można to też traktować gdzieś tam przy wejściu lokalnym w pozycje długie właśnie na target, na realizację zysków. No i w tym przypadku sto pięćdziesiąt dziewięć dziesięć jest ten poziom, e, podażowy, tak? Na tą chwilę to wszystko wybijane z drobnymi przystankami, a kolejny to sto pięćdziesiąt dziewięć dziesięć właśnie. Co jeszcze, jeżeli chodzi o to lokalny bardziej schemat? No zobaczcie, jesteśmy prawie na szczycie, więc na tą chwilę nie bardzo jest sens też, e, e, czegoś szukać. Jeżeli mieliśmy, mielibyśmy coś rozrysować, to schodząc na M trzydzieści, tutaj potencjalna taka drobna korekta spadkowa i, e, popyt w okolicy sto pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć może być godny zainteresowania, e, tutaj w takim, czy w tym okienku właśnie przedpołudniowych na tych małych lokalnych zasięgach.
E, W kontekście złota, zobaczcie, udaje się wybronić tą strefę F S sto. E, Fajnie to wygląda technicznie, tym bardziej ta poprzednia czterogodzinówka, silna formacja świecowa, e, młota tutaj wygenerowana, potwierdzająca duże zaangażowanie strony popytowej. No i jest to całkiem fajny sygnał do zajęcia pozycji długiej, tak mi się wydaje. E, czy zabezpieczając poniżej tego wcześniejszego dołka, czy poniżej tej świecy. E, stosunek potencjalnego zysku do pod-, podejmowanego ryzyka tutaj wydaje się całkiem sensowny. E, jeżeli chodzi o kurs dwa trzysta dziesięć, tutaj nic się nie zmieniło, to mieliśmy, e, jakby rozrysowane już dużo wcześniej. <clears throat> Także oczywiście po tej świecy nie wejdziemy w punkt, ale całkiem, e, racjonalna decyzja, myślę, byłaby tutaj o pozycji, e, długiej na złocie. Tak to wygląda.